And people tried to put us down. What iTunes bumped to post Cold War sound. A generation sat at the mecca of malls. Times Square, I'm there, Viacom.
Wyrąbię mu za 182, tak.
Kurwa, stoisz przed tymi minionami, S się z każdego Q trafia. Się dziwi, że dostajesz po dupie.
Nie, bo to Leona mu robi grę. No bo S ma lepszy lejning Phejs. Ma lepszy lejning Phejs.
Lejning Phejs.
Oj, bo na Alistara zaczeka. Fuck. Dobra, nie musisz tu. Po co tam stoisz?
Cofnij się tam. Można ścisnąć Leonę, Fiodor.
No wiem, że można.
Cofnij się w pizdu.
A ja
Cofnij się.
Tu wcisnę z daleka.
Tam jest Leona raczej.
O fuck, tu jest Leona.
Wyskoczy, założę się.
Jeszcze
O, nice. Dobra, już nadrabiamy. Co chodzi? No cały czas coś farmi.
Aha.
Na pewno był większy pożytek z AP Alistara niż z ADC. Z
<laughs>
Rhino Blue again.
No on mnie na ulta, nie?
Chodź, ej, bo znowu jest blue, znowu weźmie.
On bierze, on już wziął na pewno.
O, zeslowujesz tego Eza. Kurwa, sokar. What the fuck?
How could this happen to me? I made my mistake.
Serio? Sokar, halo? Sokar.
No bij to, czekaj! No. To.
O kurwa!